Oho. Nie. Nie. Czekaj. Uciekaj. O kurde. Jeszcze drugi. Do pary. Przecież we dwa to mnie zeżrą. No. Siema. Ej. Usio. Usio, usio. Usio, nie wolno. Uciekaj. Dobra, dobra. Piękny indyczek z ciebie. Głuszec. Dobra. Ja idę, a ty sobie szukaj samiczki, tak? Gościu. Nie, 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 bo ty byś mnie zaraz z tym dziobie, dziobem. No idź. Uciekaj. Kurde, muszę patrzeć, żeby ten z tyłu gdzieś nie, nie zaatakował następny. Oj, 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 oj. Na samiczkę sobie musisz znaleźć, a nie czepiłeś się do mnie. Słyszysz?